Siema, dzisiaj nagrywamy taki filmik.
Siema!
Dzisiaj nagrywamy taki filmik, gdzie będziemy losować karteczki. Jedna osoba pisze, druga osoba po prostu to będzie po prostu wybierała.
Pierwsza część już jest wrzucona. Pierwsza część już jest.
Pierwsza część jest wrzucona i teraz muszę iść ustalić. A i gdzie chcesz iść, czy coś ci kupuje, coś takiego?
No to co ja jeszcze jakby robię.
A, czyli najpierw ci kupuję, a potem gdzie idziemy, dobra?
Mhm.
Dobra. A więc tak, widzowie, myślę, żebyśmy mogli dać nie kupuję po prostu tak samo jak ona. I no, dobra. Ale mam zrobić takie same karteczki, że idziemy do Biedronki lub do Żabki?
Tak, możesz mi zrobić większy budżet, tylko że ja mam 10 zł tylko.
A, ja też sobie wezmę, może wezmę.
Dlatego ty... Więc ty mi zrób większy po prostu, okej?
Dam, nie patrzcie na bajzel. Dobra. To były kartki, które ja wylosowałam, Żabka później. I to nie 7, tylko i, P, U, Z, N, I później. Nie wiem, co ty napisałaś. Nie chce mi się czytać, tak wiecie. Biedronka. A nie, to nie jest to, czekaj. Czemu ty tu później napisałaś, a tu później?
Nie.
Dobra, nieważne. A więc dobra, musimy po prostu teraz... Dobra, idź, siedzę.
Cicho.
Musimy teraz tu przeciąć, poczekajcie, ała. Tu właśnie teraz będę przecinać. Dobra, mam już. Teraz tak, to sobie tu chowamy. To bierzemy i piszemy. Ej, nie, mi się w sumie nie chce.
Pisz.
Czekajcie. Dobra, widzowie, zapomniałam o filmiku. Julka się cieszy, bo jej coś kupuje. A więc dobra, teraz będzie losować Biedronka Żabka. Ale ty nie patrz.
Dobra, nie patrz.
Czekajcie, tylko muszę pomieszać. Dobra, Julka, losuj. Ej, trochę się boję.
Ja chcę Biedronkę, bo Friz wczoraj mówił, że tam są batony ekipy.
Byłam, nie ma. Ostatnio tam byłam, nie było.
Może nie było dostawy wtedy i teraz może będzie.
Dobra.
Więc ja chcę chyba Biedronkę. Biorę. Skoro wzięłam wcześniej górę, to teraz chyba wezmę dół. Dobra, dół.
I let's go! Dobra.
Ale fajnie, cieszę się.
Nie, nie.
Mega. A ty masz to. <laughs>
Dobra.
Wylosowałaś, nie kupuję.
Te kartki wywalamy.
Jeśli wola wszystko
Czyli ty mi nie kupujesz, idziemy do Żabki.
Tak, żabuli.
Czyli ciągle idziemy do Żabki, to to wywalamy.
Dobra, ubieram się. Mogę ja trzymać? Raz.
No ale ja to...
Mogę ja nagrywać?
W sumie tak, bo to jest mój filmik. Ej, dobra, ale te karty musimy posprzątać, bo Funia się udławi. No chodź.
Dobra, sprzedamy karty. Bo my byliśmy przed chwilą, jakby graliśmy, że kto jajko wypije i nikt nie wypił.
Nagraj na. No, że karty.
Skończyło się, że zlew wypił jajko.